Znowu kilka słów o fatalnej jakości częściach, a między innymi lampy B M W. B M W w ogóle nie znosi podróbek, jakichś takich dziadowskich podróbek. W większości nie lubi podróbek. Tutaj mamy piękne lampy w B M W E siedemdziesiąt. Naprawdę, może teraz auto jest brudne, one są bardzo ładne. Klient sobie zamontował te lampy, ale na komputerze była masa błędów. Teraz już jest w miarę spoko. I pokażę Wam, przyświecę tu. Oczywiście to są lampy LEDowe, więc żeby nie generowały błędów, były takie rezystory włożone, ale było to zrobione na jakieś takie spineczki, nie spineczki, to wszystko latało i te rezystory nie działały tak, jak powinno być, więc w komputerze masa błędów, ale to jest jedna rzecz. Jak y, puściłem już jeden filmik wcześniej, tutaj była powódź. Tam cała ta wiązka, ja ją podniosłem teraz do góry, tam stała woda aż do, stała do miejsca, gdzie jest y, odpowietrzenie bagażnika. Prawdopodobnie po prostu dalej woda nie poszła, bo wylewała się już po prostu tym odpowietrzeniem bagażnika, czyli tam około dziesięć centymetrów była woda i wiązka, która leży w tamtym miejscu na dole, była cała zalana, czyli no może dojść przez takie części do katastrofy, a winowajcą jest właśnie ta lampa. Ciężko mi teraz to przyświecić, żeby pokazać Wam, albo włożę latarkę z drugiej strony, inną latarkę. Nie wiem, czy to się uda. Zgaszę tu światło, a przyświecę we wnękę lampy. Nie wiem, czy to, czy to się uda zrobić. Nie, no będzie ciężko, ale w każdym bądź razie... O, widzicie? O, teraz widać dobrze. Taka szpara, a ja to te lampy przed chwilą dokręciłem, bo one były luźne. Jeszcze, było jeszcze gorzej. Czyli teraz są dokręcone. I zobaczcie, i z jednej, i z drugiej strony w lampie jest taka szpara. Czyli tak, jedna rzecz, problemy z elektryką. Druga rzecz, możecie mieć powódź i ta powódź spowoduje yy, dalsze usterki, bo instalacja elektryczna może się popsuć, uszkodzić, jakieś moduły, sterowniki. Dodatkowo może coś, nie daj Boże, się zapalić. To już jest gorszy kłopot. Także uważajcie na takie części, a nawet jeżeli montujecie już taki zamiennik, to sprawdzić sobie, czy ta instalacja jest prawidłowo zrobiona, uszczelnić, przecież to można też czymś uszczelnić dodatkowo. No niestety, zakładanie jakiejś... A dodatkowo w tej lewej tylnej lampie już jest problem z kierunkowskazem. On raz działa, raz nie działa, czyli lampa tak czy inaczej już się psuje, czyli będzie wymagała prawdopodobnie naprawy lub wymiany, mimo że jest dość świeża, dość nowa, no prawie nowa.